Cześć, to będzie poradnik dotyczący tego, jak expić na endgame, żeby expa na godziny było kilkaset milionów. Przede wszystkim potrzebujemy takiego waystone'a. Waystone'a, które daje nam expa na mapie oraz zwiększa ilość mobów i nie ma dla nas żadnego negatywnego debuffa na sufiksie. Debuff na sufiksie by nam dawał po prostu większą szansę na waystone, my waystone'ów nie potrzebujemy. Mając taką mapę, klikamy sobie prawym na to Delirium, czyli to różowe. Wkładamy tego waystone'a. Odpalamy i co się stanie? Teraz po prostu ta mapa będzie miała moby z Delirium plus dwadzieścia cztery procent jest ten pack size zwiększony, czyli ogólnie ta mapa ma już prawie sześćdziesiąt procent pack size, jeszcze więcej rare monsterów, no i po prostu więcej expa. Takich filtrów potrzebujemy, żeby znaleźć odpowiednią mapę na stronie, czyli tier piętnaście, która daje minimum trzydzieści procent expa, nie daje temporal chainsów, nie daje golda, magic chestów, bo tego nie potrzebujemy, to jest buff dla nas niepotrzebny, a to jest najgorszy debuff z wszystkich możliwych w grze, bo on sprawia, że jesteśmy wolniejsi podczas biegania, a ostatnie, czego chcemy podczas biegania map, to być wolniejsi, oraz Waystone nie może być skoruptowany, bo wtedy nie możemy nałożyć Delirium. No i jak widać, te mapy są stosunkowo tanie, jeden, trzy, cztery Exaltedy. Wiadomo, tu są jakieś wolne sloty, więc jak rzucimy Exaltedy, to się może nam trafić Temporal Chains, no ale może się trafić też zwiększony pack size, o, na przykład to jest świetna mapa. Nie ma jakichś złych prefiksów, ma w razie czego jakieś respienia, jakbyśmy padli, daje sporo expa, zwiększa ilość rare monsterów i jeszcze tam powiedzmy utrudnia rare monstera, no ale to nam w ogóle nie przeszkadza. To jest fajna mapa i, i mamy pewność, że ona nam za bardzo nie utrudnia gry. No i ogólnie tych map za pięć Exaltedów jest naprawdę dużo, także to jest powiedzmy taka cena za mapę. Tak wyglądają optymalne filtry do poszukiwania tabletów, które wzmocnią nasze mapy w okolicy, czyli dające expa na mapach z bossami, dające expa na wszystkich mapach oraz tworzące nowe bossy w okolicy. Minimum cztery, to jest dla nas istotne, żeby po prostu tych mapek sporo się stworzyło. Jak widać, tych mapek trochę jest, za osiem dziesięć Exaltedów, nie jakoś wiele, właściwie taki budżet do dwudziestu Exaltedów włącznie nas interesuje w tym przypadku. Więc jak mamy troszeczkę mniejszy budżet, to zalecam wyłączyć tę opcję, żeby mieć tylko wzmocnienie mapek z bossami i zwiększenie ilości bossów. I tu jak widać budżet jeden, dwa, trzy Exaltedy, pięć, to już naprawdę będzie tych mapek sporo. Także jak najbardziej coś znajdziemy. Oczywiście też tutaj taki boost w postaci osiemnaście procent Magic Monsterków jest super, więc w ogóle się nie przejmujmy, jak nie chcemy wydawać więcej. No powiedzmy, to jest najsilniejsza opcja pod kątem stricte samego expu. Teraz w okolicy naszych trzech towerów wsadzamy nasze tablety i strzelamy. Po pierwszym rzuceniu mapka ma już sto dwadzieścia procent expa na mapie z bossem i dwadzieścia sześć procent expa bazowa, także super. No i klikamy to drugi raz. I teraz za pomocą trzeciego towera naszego wzmocnimy calutką okolicę i wszystkie mapki będą mieć prawie czterysta trzydzieści procent expa na mapach z bossami, a właściwie wszystko jest na mapie z bossem, więc boost jest przeogromny, całkowity.
Tak wyglądać powinien nasz atlas w endgame'ie do po prostu jak największego expienia, czyli mamy same notki dające więcej mobów, no i oczywiście jakieś rarity, po prostu to jest opłacalne. Ta notka wzmacniająca o dwadzieścia pięć procent siłę prefiksów na Waystone'ie, czyli jak mamy Waystone tego typu, dającego trzydzieści osiem procent expa, to to się jeszcze wzmacnia o dwadzieścia pięć procent. Oraz ta notka, właściwie najważniejsza, ma dwadzieścia procent szans, że podwoi na, się nasz efekt z tabletu. Więc jak mamy mapę świata, która daje trzysta pięćdziesiąt sześć procent na mapach z bossem, no to to się jeszcze może podwoić, więc dochodzimy do tych absurdalnych wartości. Oraz drzewko bossowe, jak już je sobie zrobimy, to chcemy mieć koniecznie tą notkę, która sprawia, że wszystkie mapki z bossami, które nie są irritated, tak to właściwie to są, no bo dodaje się ten plus jeden poziom, no i ta notka dająca o pięćdziesiąt procent więcej expa. Tutaj przykładowa mapa, którą sobie biegałem. Ta mapa akurat dostała tą szansę dwudziestoprocentową, że się podwoi efekt z tabletu, więc na tej mapie mam dwanaście razy więcej expa, jakby stricte z samych buffów, plus oczywiście te, ten pack size i tak dalej, i tak dalej, to sprawia, że na mapie mamy, nie wiem ile to jest dokładnie do określenia, bo tego się nie da wyznać, jakby pack size ile de facto zwiększa nam expa, ale myślę, że to spokojnie jest dwadzieścia razy więcej expa z takiej mapy względem czystego białego waystone'a na, na niewzmocnionej okolicy, więc całkowita przepaść. Ja mam tutaj dziewięćdziesiąty trzeci poziom i jak biegam sobie tą mapkę, to w ciągu dwóch minut biegania tej mapy, to jest calutki filmik, zdobędę pięć procent expa równo. Mm, a zaznaczam, że to jest średnia mapa ogólnie do expienia, ta, taka jak tutaj, bo mamy wąskie korytarze, jakby ta mapa była taką otwartą mapą, jak jest ta sawana na przykład z hieną, bossem, no to ta mapa jest wtedy szeroka, te mapy mogą się gdzie potworzyć. A tutaj są wolne korytarze, jest właściwie dużo biegania, nie jest to najlepsza mapa, a i tak się udało taki świetny wynik wyciągnąć. czterysta milionów expa jest podczas biegania całej tej mapy. Ja czasami zjeżdżam ten pasek, można sobie zapauzować i zobaczyć. W piku było osiemset pięćdziesiąt milionów expa na samym początku mapy, więc ogromna ilość. I no tutaj jak widać jeszcze jakieś aktywności na tej mapie, jakieś tam esencje. Nie jest to też y, najlepsza mapka pod kątem mm, szukania właśnie bossa, bo możemy się zgubić w okolicy, a bossa jeszcze nie widać na mapie. No ale tutaj już będę walczyć z samym bossem. Moja postać na bossa nie jest jakaś mega szybka, dlatego też podmieniam sobie Spirit Aurę z takich aur, które używam podczas mapy, na aurę, którą używam na samego bossa. Boss jest też bardzo wzmocniony z racji atlasu bossowego i on ma tutaj jest pięć milionów życia, no ale jakoś tam powolutku sobie schodzi. I to będzie wszystko w ramach tego odcinka. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę oraz suba, bo to znacznie podnosi zasięgi i trzymajcie się do następnego. Cześć!